No siemanko, witam was już w trzecim odcinku serii Penumbra Czarna Plaga. Jesteśmy w tym samym miejscu, co skończyliśmy, czyli przed biblioteką. Tych drzwi się nie da otworzyć, nie? Do jakiegoś skanera tego. Nie rozpoznaje nas. A drzwi? Do jakiegoś skanera, czyli tego i na zamek one są. One są zamknięte na klucz i patrzcie, tutaj mamy ten skaner na klucz. Nie, one są... Tak, to jest, ten skaner to jest zamek i tutaj musimy dać jakąś łapkę, ale naszej nie rozpoznaje, to wtedy się drzwi otworzą, ale to jest logiczne. Boże, co ja gadam. I idziemy dalej. To jasno w miarę. Modernizacja skanera siatkówki. A, coś też z okiem. Okej, wbijamy tu. Co mi się wydaje, że jakiś potwór będzie. What?
Jest coś w pordzewiałych piłach, co sprawia, że cały drże z podniecenia.
Słyszę kroki, co to jest?
Szczepiłeś się ostatnio przeciwko tężcowi?
Coś słyszę, ale nie wiem, co to może być. What the fuck? Kto mnie tu zamknął? A ja on zamknął drzwi i próbuje teraz wejść, jaki bezsens. Nie ma. What the fuck? Ale pimpuś. Masz tu ten obsrany materac, sobie go weź. Weź. No weź, ty go obsrałeś. Co, nie chcesz? Wstydzisz się. Wstydzisz się? Oto papa. Jaki down. Uciekamy. Nas jeszcze zje. Jakieś odgłosy z tych drzwi są. Tutaj będzie otwarte na pewno. Magazyn. Wiedziałem, że będzie otwarte, że będą otwarte drzwi. Więc udało nam się uciec z tamtej brzydkiej lokacji. Bardzo brzydkiej. Lasery. Jakiś człowiek tutaj leży podobno, tak mu się wydaje temu bohaterowi. Nie wiem o co. I tutaj jest o wiele wyższe są te lasery, więc będzie problem z wydostaniem się. Ale myślę, że jakoś te pudełeczka nam pomogą. Okej. No weź się. Dobra, myślę, że tak wystarczy takie pudełko jeszcze.
Tak jeszcze postawimy. Tutaj. I to tu. To pudełeczko tu. Czy jakoś tak. Okej, udało się.
Zobaczmy. Wydaje mi się, tak, narządy wzroku tej małpki są dość uproszczone. Spróbuję. No i proszę, widzisz? To jak rzeźbienie w glinie.
O, fajnie.
Nie chcę ci przerywać popisów logicznego myślenia.
Kolorek się zrobił.
Powiem prosto z mostu. Widzisz to, co chcę, żebyś widział.
No i co mam na to patrzeć, tak?
Cóż, nie zadziała, jeśli będziesz się poruszać, jasne? Nie dowiesz się, jak ta sztuczka działa.
Flara. Nic tu nie ma ciekawego dalej? A co ma ona działać? Nie wiem, nie zrozumiałem. O, artefakt. Ja chcę go zebrać. Mi potrzebny jest. Ja to, dobra, zebrałem. Czy tutaj... Nie! Zabiło mnie, okej. Dobra. Czy już wiem, jak się wchodzi na tą klapę, to spada to, nie wiem jakim cudem. Solidnie zaspawane, tak? To się wtedy zawala to. Moglibyśmy tutaj na przykład dać tą beczkę. Nie, tą. Nie wiem, co to jest za różnica, ale weźmiemy tą beczkę. A, za mało, tak? Za mało rzeczy, bo powinno być cięższe. Czyli na przykład dwie beczki. Dobra, bierzemy drugą beczkę i myślę, że będzie teraz dobrze. Nie. Jeszcze coś. Tutaj potrzebuję takiej... Nie wiesz, że taki ciężki jestem w tej grze. No nie no, jeszcze coś. Jeszcze ten kartonik. Nie, jakieś pudełeczko. O, udało się. Już to zlazło, ale... No i teraz musimy chyba na to wejść. Weźmiemy sobie te pojemniki z wodą lodowatą. Tutaj. No nie no, zabiło mnie, no co to było? Nie wiedziałem. Weźcie się. Kurczę. Nie, sterowanie. Czułość jeszcze sobie dam większą, bo jest za mała. A po prostu nieogarnięte to jest. Jeszcze raz. Weźcie to. To weźmiemy. I jeszcze tą jedną beczkę. No weźcie się! Jakie to jest kupa? Jakie to jest kupa? What?
I jeszcze coś. No i tą kupę. No i udało się. Teraz możemy bez problemu wziąć to. Na to dać to. Tu. Wziąć jeszcze to. Dać tu. To i to. No i jeszcze... O, to jest ta flara, tak? Dobra, no i jeszcze... No, jaka magia! Wziąłem to i znikło. Albo gdzieś tam poleciało daleko, nie wiem. Okej. Okay. Wajcha. No pięknie to zrobiłem, idealnie. Jest jakaś notka. Dr Richard Eminis. O wirusach tutaj jest teoria. O co tutaj chodzi z tymi wirusami jest wyjaśnienie.
Ja nie jestem tobą.
A to ogarniam w miarę.
Stanowię fragment większej całości. My jesteśmy niczym. Jesteśmy pomyłką. Muszę na powrót do nich dołączyć. Wypuść mnie, uwolnij. To nie w porządku. Powinienem być razem z nimi. Ja to oni. Nie powinno być żadnego ja.
What the? Nie, nie ogarniam. Ten lektor gada.
To nie jest pierwszy raz. Był inny zarażony, Red. Nie pozwoliliśmy mu umrzeć, choć bardzo tego pragnął.
Okej.
Dobrze słyszałem, nazwał nas chorobą?
Nie wiem, co ten lektor miał na myśli z gadaniem takim. Że ten głos z mojej głowy, nie wiem dokładnie co to jest. Włącznik zasilania, no to chcę go przełączyć, tak? Okej, trzeba jeszcze wyżej. Bo ten mój bohater nie umie dosięgnąć. No nie, no jeszcze. On jest taki cudowny. Nie wiem, co by jeszcze wziąć, nie wiem, to. No co to miało być? Jaka zabawa po prostu, aż mi się tego robić i chcę cały czas tego jakieś ustawianie bloczków. Nie no, patrzcie, on dalej nie umie. Jest, w końcu mu się udało. Jeszcze sobie tego zapiszemy. Przecież chyba tego nie musiałem wyłączać. Nie, te lasery były do góry. Nie, nie cały sufit, ja mogłem po prostu sobie przejść, ale dobra, to idziemy. What the... Gasmaska! G, gasmaska! Okej.
No i co jest? Jakieś dziwne dźwięki chore. Ale nie wiem, o co tu chodzi teraz. Co mam teraz zrobić? Tu jest jakiś przełącznik. No i co mam teraz zrobić? Tutaj wyłączyłem teraz ten gaz. Teraz mi się te lasery wyłączyły. Można się wrócić? Nic tutaj ciekawego nie mam? Czy tylko tą gazmaskę? Chyba że tak mam tą gazmaskę, to będę mógł przejść gdzieś. I właśnie, no. Tak mi się wydaje, że potrzebna była tylko gazmaska stąd, więc ja sobie stąd teraz pójdę dyskretnie. Weźmiemy sobie te rzeczy, itemki, co ja gadam, rzeczy stąd. Że to ustawimy. Ale to jest magia. Ucieka mi. Jak ja to biorę. No skocz i dobra, idziemy. What? To jakiś pajączek.
<laughs> W życiu się tak dobrze nie bawiłem.
No ja też.
<laughs>
<laughs> No i co to było, no? O co chodzi?
Co pewnie niewiele ci mówi.
No właśnie nie za bardzo. Coś masz jeszcze do powiedzenia? Nie no wiem, że gadam sam do siebie, ale ten koleś mi wkurza ten, co gada. Na coś spokojnie nie mogę nic zrobić. Bo muszę przejść gdzie indziej, bo tutaj nie znajdę tej ręki. What the...
Tak, tak! Pożryj go, bracie!
Gdzie mam iść?
Uwolnij nas od nich!
Maszynownia. Może mam iść do maszynowni? O nie! Tu są gazy! Tu są gazy! Dobra. Dobra, zobaczymy, gdzie wyjdziemy w tej chwili. Nie wiem dokładnie. Zablokowany, tak? Można to wyłączyć. Tak, można. No i co? Co tutaj jest? Jest coś prymitywne, tak? Poszukamy, co tutaj jest.
Co to jest? Jakiś... Może ty możesz rozwalić ten zamek? I teraz tak w tamtą stronę. I drzwi się otworzyły. Je, jaki jestem mądry. Bardzo. No i co tutaj mamy? Zobaczymy, co tutaj jest najpierw. Za tą szafką nic nie ma dość. Dość, nie, dość, nie, nie wiem, co tam jest. Nic tam nie było, więc zobaczymy teraz, co tu jest. W tych szufladach. Nic. Save. Mamy save'usia w tym momencie. I otwieramy kompa. Ciśnienie pary. Manualny. Tryb auto. Otwórz zawór. Otwórz. Czyli wszystko jest. Już się można przełączyć. Teraz jest ciśnienie pary, jest otwórz, zamknij. Tak było, mamy otworzyć. Dobra, wszystko gotowe chyba. Aha, mamy tędy wyjść, okej. Okay. Co tutaj? Brak już urazów, ale z pewnością nie żyje, no. Nic się nie przyda, tak? Co to jest? Nie wiem. Zobaczymy zaraz, co tutaj będzie. To chyba będzie ten taki moment z ośmiornicą, taką wielką, nie wiem co to ośmiornica, ale taki wielki robaczek. Nie wiem, co on robi. Wiem tylko, że może mnie zjeść. A to jest nieprzyjemne. Jest tym robaczkiem.
Niech zgadnę, to ciało było bardzo ważne.
No, było dość, ale no. Tam była ta ręka chyba. No to właśnie ten robaczek. On jest ohydny. Nie wiem dokładnie. Nie, to teraz tu wyjdzie. Nie, gdzie? Nie wiem dokładnie, gdzie wyjdzie. Tutaj, tak? I on musi wyjść tędy, to go poraży tym prądem. Bo to jest prąd. Jakaś maszyna. To jest prąd po prostu w tej maszynie.
Wiesz, niczego tak nie pragnę, jak zobaczyć cię cierpiącego okropne katusze.
Nie.
Mimo to przyznaję, że nawet ja nie chciałbym wylądować w bebechach tej bestii.
Kurczę, no to gdzie on teraz wyjdzie? Cały czas w tych samych miejscach. No zginąłem. Za dwa razy ginę. Jest taki właśnie z tym problem. No on wychodzi tu. Więc ja się teraz schowam tu. Albo tu. Chyba że on losowo wychodzi. No dobrze, tak. Teraz wyjdzie tutaj. Tutaj. Tak mi się wydaje, jak nie to tu i zginę.
Gdzie ja jestem?
Wiesz, niczego tak nie pragnę, jak zobaczyć cię cierpiącego okropne katusze.
Gdzie ja jestem?
Mimo to przyznaję, że nawet ja nie chciałbym wylądować w bebechach tej bestii.
Coś się chyba zbagowało. Dokładnie, bo nie wiem. Czy jestem, jeszcze raz pójdę do maszynowni. Bo coś się zrąbało. Jak ten robaczek mi wyszedł, to mi coś zrobił niefajnego. Więc ja pójdę sobie jeszcze raz tu. Dobra. Dobra, jesteśmy. Kurczę, ciężkie to z tym. Czasami się baguje. Nie wiem, czy ja to mam po prostu taką wersję bez aktualizacji, czy coś. Nie wiem, bo mam najnowszą. Nie wiem, czy to w ogóle było jakieś do tej gry aktualizacje. I nie ogarniam. Zaraz powinno być tutaj robaczek jeszcze raz. Myślę, że po tym robaczku będziemy kończyć. Po tym robaczku, what? Nie, po tej z robaczkiem, bo wtedy dostaniemy chyba tą rękę. I wtedy będzie do skanera. Do ręki i myślę, że będzie. A nie, tam jeszcze był skaner siatkówki, czyli oka. No to będzie z tym większy problem.
Niech zgadnę, to ciało było bardzo ważne.
Było. Tutaj wylaz teraz. Teraz tu wyjdzie. Tutaj albo tu. Tu. A, nie udało się, fuck. Teraz tu wyjdzie, czy gdzie? Tutaj, okej. Teraz nie wiem, gdzie wyjdzie. Tu albo tu.
Wiesz, niczego tak nie pragnę, jak zobaczyć cię cierpiącego okropne katusze. Mimo to przyznaję, że nawet ja nie chciałbym wylądować w bebechach tej bestii.
Tutaj wyszedł. To mi się wydaje, że albo tędy, albo tutaj. Znowu tu. Kurczę, trzymam w napięciu nieźle. Nie wiem, gdzie teraz... Nie wiem, gdzie on teraz wyjdzie. Tu albo tu. Ja się chowam za tym generatorkiem. Tu. Poraziłem go, jest. Udało się. Zbagowało się, ale udało mi się w końcu. Jest rączka, jest. Udało się, jest dłoń. Teraz możemy stąd spokojnie wyjść.
Nie jest jeszcze za późno, by zacząć walić głową w ścianę, aż do utraty przytomności.
Jest.
To łatwiejsze od dalszego brnięcia przez to wszystko.
Przeszliśmy. Myślałem, że mi to dłużej zajmie, ale jakoś spoko wyszło.
No wiesz, jedyne co podtrzymuje mnie na duchu to świadomość, że kiedy wreszcie znajdę sposób, by to wszystko...
Szybko. Nie tylko. Dobra. Okej, idziemy dalej. Trzeba zamknąć zawór, tak? Sorry za krótkie cięcie, ale ktoś do mnie zadzwonił. Już nie mogę, więc tutaj... Okej, już jestem. Przełącz na tryb manualny. Nie, co ja mu tutaj muszę, bo coś się zamknij zawór. O, ja tutaj wtedy jak zginąłem, to musiałem jeszcze raz to włączyć. Nie ogarniam, o co tutaj chodzi, ale już myślę, że wyjdzie.
Tutaj nie można, ale już można wyłączyć tą parę. Dobra. Już możemy wyjść bez problemu. Para wyłączona.
A więc biegasz z kawałkiem ludzkiego ciała w plecaku, ale to ja mam być tym złym.
No, mam w plecaku kogoś rękę, ale to przecież nie moja wina.
Ajajaj, kim jest twój przyjaciel? Czy wszystko z nim dobrze? Nie wygląda najlepiej. Gdybym był tobą, zazdrościłbym mu. Gdybym był sobą, też bym mu zazdrościł. Bo jak niby popełnić samobójstwo, kiedy nie masz serca, które mogłoby przestać bić, ani rąk, w których można by trzymać piłę?
Ja się tak łażę, bo nie wiem, czy tutaj nie ma potwora gdzieś. No co, nie mogę od niego oka wziąć, ani nic? Dobra, no to jak nie, no to idziemy tędy. Zobaczymy, co tutaj będzie. To już byłem tutaj. Jakiś numer. Co to jest? Kantyna. Nie wiem, czy tutaj mam iść. Dobra, myślę, że weźmiemy ten kawałek tego. Zaraz to przeczytamy, tylko najpierw trzeba zobaczyć, że coś w szafkach, bo może też być coś ważnego. Chciałem się schować tak do szafki, jak w Outlaście, jak będzie jakiś potwór. Nie wiem dokładnie, gdzie mam iść. Tutaj jest co? Centrum komputerowe. Idziemy tutaj. No dobra, ja myślę, że na tym będziemy kończyć teraz, tylko jeszcze zapomniałem jednej rzeczy zrobić, więc nie muszę wrócić. Nie będę tego chyba wycinać.
Witamy w części mieszkalnej. Archaik zwraca się do biologów, by nie zabierali pracy do domu.
Okej, tutaj. Tutaj jest gdzie? To jest powrót, tak? Do początku. Tak, tu jest ten powrót. Dobra, to ja idę sobie. Żeby mi się coś nie zbagowało przypadkiem. Mi się nie pokręciło, nic tutaj damy skaner. Co tutaj jeszcze potrzeba? I jak włożymy to, tak? Jeszcze raz. Tutaj będzie do dłoni.
I teraz trzeba do oka, tak? Teraz trzeba, skaner musi znaleźć siatkówkę jakby tego doktorka, tylko nie mamy jej. A myślę, że będziemy jej szukać w centrum komputerowym, bo tam trzeba będzie coś zrobić z nagrywaniem dysków. Ale to zrobimy sobie już później, w następnym odcinku z kantyna. Idziemy do centrum komputerowego i tam zakończymy. No gdzie to jest tutaj? Nie, tu. To jest centrum komputerowe. Dobra. Bo tutaj coś...
Wiem, dlaczego tu jesteś. Doktor Swanson wszystko mi powiedziała. Pamiętam każde słowo z naszej rozmowy.
Tam coś jest?
Z tonu jej głosu wywnioskowałem, że przestała mi ufać. Skąd w ogóle dinozaury wyginęły 65 milionów lat temu, przyszło jej coś takiego do głowy? Mnie, nas, łączy wspólna historia. Ty i ja jesteśmy historią.
Nie mogę tego wysunąć.
Pamiętam dzień swych narodzin, 18 września 1964 roku, 3,46993412 minuty po dziewiątej. Pamiętam zdziwione spojrzenie matki pierwszego dnia po przyjściu na świat. Potrzebujesz dłoni zarejestrowanej w systemie bezpieczeństwa. Możesz ją dostać ode mnie. Przyda ci się w bibliotece, która pozostaje poza moim zasięgiem. Kiedy zarazili mnie ci bezmyślni zombie, odłączyłem się od pozostałych i zamknąłem tutaj. Nie mogę wyjść na zewnątrz.
To jest instalacja serwera.
Tak czy inaczej, będziesz potrzebował dłoni. Mnie ona się już nie przyda.
I trzeba zainstalować jakby serwer tutaj, w tym komputerze.
Widziałem jedną pierwszego dnia mego pobytu na tej stacji 3 lata temu.
A zaraz zobaczycie to. I będziemy kończyć, że tutaj zrobię coś, bo tutaj trzeba coś zrobić.
Zmiana klimatu o 10 stopni w ciągu ostatniego miliona lat.
Tutaj trzeba włożyć piłę.
Idź na wschód i wejdź.
I zasunąć.
Dobrze. Minęło dokładnie 12 dni, 11 godzin, 39 minut i 12,4 sekundy od chwili, gdy zdarzyło się coś dobrego.
What the... What the potwór!
Bracie, chodź do nas!
Jakiś potwór, nie!
On jest tutaj! Weź mnie w objęcia, cudowna pustko, weź mnie w objęcia!
Nie! What? To ja wiem akurat, co mam zrobić. A niech on tutaj przyjdzie. Chodź. Chodź, ja ci pomogę zginąć. I zamknęliśmy. Okej, myślę, że się udało.
Gratuluję. Mówię szczerze, dobra robota.
Posłucham jeszcze tego głosu z mojej głowy i myślę, że będziemy kończyć.
Z tym chodź po niego to był tylko żart. <laughs> Może uczcimy sukces, łykając kapsułkę z pysznym, odprężającym cyjankiem. Jestem pewien, że widziałem też tu gdzieś trochę wąglika. <laughs>
Dobra, to już będzie koniec odcinka, więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale, więc do zobaczenia i cześć!